Witajcie, kochani. Chciałam Wam pokazać, bo wzięłam się za robotę troszkę za wcześnie. Powiem w skrócie. Tutaj w tej krótkiej skrzynce w zeszłym roku zasadziłam trzy krzaki truskawek. Truskawki się bardzo rozrosły. O, tutaj nawet żyjątka sobie domek znalazły. Chcę Wam pokazać, jak z tych trzech sadzonek zrobić dużo więcej, żeby nasze plony były większe niż w zeszłym roku. Tutaj już jedną rozćwiartowałam. Tutaj na, na cztery, na cztery młode sadzoneczki. Wszystkie suche listki obrywamy i możemy nawet do tej skrzynki wrzucić, niech się tam kompostuje. Zawsze dodatkowe witaminki dla naszych truskawek. O, i teraz delikatnie to musimy rozdzielić. To jest, to jest jedna trzecia naszej skrzynki z zeszłego roku. Mm. Dobra, teraz całą tą nadwyżkę ziemi sobie tutaj rozkładamy. Suche listki obrywamy. Ja w zeszłym roku ściółkowałam to słomą, żeby ziemia tak nie wysychała w skrzynkach. Najważniejsze, korzenki mogą się poprzerywać, nic się nie stanie. Najważniejsze, żeby nie zerwać liści, no bo to już będzie, mówiąc kolokwialnie, po ptokach. Delikatnie. Znaczy nie delikatnie, stanowczo, ale z wyczuciem. <laughs> O, zobaczymy, ile tutaj nam krzaczków wyjdzie. Tutaj z tego jednego krzaczka. To wcale nie jest taka lekka robota, jakby się mogło zdawać. O. Tutaj nam wyjdą trzy. O, tu tak sobie to. Patrzcie, stonka. Stonki od razu się pozbywamy, bo nie chcemy, żeby nam się dobrała do naszych upraw. Co jeszcze? Aha, tutaj jeszcze Wam powiem, że pod spód, pod tą ziemię, którą tutaj wysypałam, całe dno wysyp- wyściełałam takim kupnym obornikiem bydlęcym, suchym. Nie pachnie to za ładnie, ale Na pewno pomoże rosnąć naszym truskaweczkom. Ja może z tej skrzynki na razie wezmę. O, znowu ślimaczek. Z tej skrzynki weźmiemy ziemi, dosypiemy tutaj, żeby to już na gotowo zrobić. I bierzemy sobie taką skrzyneczkę. Ja na razie jeszcze nie mam stałego miejsca dla niej, ale postawię sobie na parapet. Moje truskaweczki są takiej fajnej odmiany, nie wiem jak się nazywa, ale one wiszą do osiemdziesięciu centymetrów w dół. Bardzo fajnie owocują. Pokażę Wam z drugiej strony, które też właśnie pokażę Wam, ile udało mi się zrobić sadzonek z jednej skrzynki, którą miałam w zeszłym roku. Mam trzy. Tutaj już sobie wiszą. No tutaj troszkę słomy wziąłem z zeszłego roku, ale zaraz dołożę sobie. Słomę można też sobie kupić na O L X-ie, na takie, takie kwadraty yy, belowane. No i nie zapomnieć, żeby dziurki spod spodu zrobić, żeby woda nie stała. No i podlewać i czekać na plony.